Ja pierdolę. Pacify mi się skraszowało.
Dobra. <laughs>
Ile F P S-ów? Wszystkie są. Wszystkie F P S-y.
Here's the place. See if you can find anything worth bringing back to headquarters.
Krzysiu jem.
Zupa.
<clears throat> Co? Jak ty tu wlazłeś? O kura, ej kura, kura.
Ej.
Kurczak jest zbyt trudny do złapania.
Krystian.
Niemożliwe.
Krystian.
Co?
Cofnij się.
Nie.
Chodź.
Nie.
Tu masz dziurę w płocie.
Nie.
Czemu to drzewo jest takie głośne? O co tu chodzi? Potrzebujesz tego uływać. Okej. Nie będę tego uływał.
Podoba mi się fakt, że generalnie to <laughs> twórcy przemyśleli w skrypcie, żeby kliknąć, że nie trzeba tego używać.
Co nie?
Ej, idziemy tu? Czy najpierw sprawdzasz chat- sprawdzasz chatę?
Boję się.
Czego? To działa? O.
Mam obcęgi jakieś.
Łup, łup przecieka. Musisz go napełnić. Karen.
Dobra, czekaj, zajebię tej suce kurwa z tego klucza francuskiego czy czegoś. Przeczytałem chuj, a tu jest czuj. Dobra, nie chce mi się czytać w tych wypowiedzi tej kurwy.
No też bym trochę pojebało. Ej, w ogóle...
Pierdalam.
Ej, nie chcesz się kranu wynapić?
W kuchni, na dole.
Gdzie masz kuchnię? Kurwa. Co to?
To jest ta Karen. Się wkurwiła.
A gdzie ona jest?
Nie, nie wiem, chyba w chacie.
O kurwa.
O, idzie.
O kurwa.
Nara! Spierdalam! Pierdalam! Pierdalam!
Zjadł cię? To chyba nie była Karen. Wszyscy są za słabi, by działać dalej. Co teraz będzie?
Ja pierdolę. Kurwa, zawał serca. Ja pierdolę.
U I I A I O I I A I.
Jestem mały. U mnie jestem mały. Dobra, wchodzimy. Jak do siebie.
Kurwa.
Pierdalamy się. Bierz patelnię.
Gdzie jest patelnia? Masz drugą patelnię?
On już chodzi. Śmieć.
Oj, przyjebałem. Gdzie jest ten dziaders?
A zabrałeś tą kurę, czy nie?
No nie ma, nie da się jej zabrać.
Ja mam. W lewym dolnym rogu.
Jak?
No normalnie, ja zabrałem.
A, ej, mam. A, bo mi mikrofon zasłaniał. O, on tu łazi już gdzieś. Gdzie on jest? On jest gdzieś blisko.
On jest w tej stodole.
Aha, da się go otworzyć czy coś?
<laughs> Im jest dalej zamknięty, tym lepiej. Patrz to. Ja teraz to muszę zatruć i ty tutaj moczysz tego kuraka, nie?
Ło.
No i trzeba mu to dać teraz.
Przyprawiony kurczak. Ale jak go teraz otworzyć? A jakbyś chciał kurę, to tu jeszcze jakieś leżą.
Muszę. Tylko że one wstają. On żyje!
Gdzie?
Z tyłu chaty. W chacie jestem.
A on gdzie?
W chacie jest. On jest w chacie, no pomóż mi!
No to wyjdź z tej chaty! No i gdzie on jest?
Jest w chacie.
Fajnie. Bo on ma tu przejście. Widzisz, patrz, tam jest płotek, nie?
Dobra.
Tutaj, o, cyk. I on sobie idzie do tej chaty. Jeżeli tu jest otwarte, a jest.
Idzie, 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 idzie. Co mam zrobić?
O! Dałem.
Dobra. Łatwo z tobą. Leży jeden skibidi.
Leży jeden skibidi.
You just weakened the monster. Keep it up.
Dobra, idziemy, idę po kolejnego kurczaka. I co, mam mu go podawać, aż umrze, czy jak?
Tak.
O kurde, on jest zielony. I on idzie do ciebie.
No nie! Idzie do ciebie.
No wiem. No chodź tu.
Czekaj, przejdę przez chatę. Przejdę przez chatę. Przez chatę przechodzę.
On już idzie, przez, on już idzie obok chaty, nie zdążysz.
No! O!
On wlazł do chaty.
O!
O kurde. On się zżygał chyba.
Co? A ty nie masz mnie do tej kurde statuy zabrać?
Ale on szybko biega w ogóle. <laughs>
Co nie? To mi się, mi się wydaje, że trzeba to zrobić szybko.
Jezus Maria.
Jeszcze raz. Teraz wiem, co zrobić. My tam za... Dobra, ja mam pomysł. I ja będę tam przynosił to wszystko, bo już wiem, gdzie jest ten klucz czy coś, nie?
Mhm.
Here's the place.
Pa, wpierdalamy się do tego domu.
See if you can find anything worth bringing back to headquarters.
Bierzemy patelnię.
Nie tak?
Dobra.
Ja idę już, ja idę już po kurę.
Idź tak. Tylko że one wstają, nie? Jak coś, to mówię.
No ale już sobie zabiorę jedną.
No dobra. E, to biorę.
Chodź tu, świnko.
No, otworzę ten młyn. Mi się wydaje, że tam powin- będziemy ten musieli odradzać naszych. I tam idziesz z kurą i odradzasz, nie?
No. Zwykłą.
Chyba tak.
Ale on zapierdala.
On idzie do ciebie!
Wiem.
<laughs> Łap, łap kolejnego, łap kolejnego.
It looks like you just weakened the monster. Keep it up.
Dobra. Ale on zapierdala.
Ale ma giata! Masz tą trutkę? Czy nie?
Nie.
Nie masz. Dobra, czekaj.
Ale tam jeszcze była woda w, w tym zbiorniku.
No, ale to się resetuje, wiesz?
Aha, była, była, no. Gdzie on polas?
Nie wiem, on polazł do chaty i tam sobie został.
Dobra, git.
Dobra? <laughs> Jak go jebnął.
Ej, bo on się schował za tą stodołą, on może wyłazić z różnych stron.
Idź, idź do następnej! Idź do, idź do następnej. Ej, co ty robisz?
Dobra, mam kurę.
Ty odpierdalasz.
No mam kurę.
Ej, śmier... śmieciu, śmieciu. No, dobra.
No to do niego.
<laughs> A myślę, że do kogo? Stawiam, nie?
Aha, bo on sobie tu otworzył. Pa, jaki mądry.
Wymieniaj se kury, wymieniaj se kury.
Ale ja nie mam w ogóle trutki.
No i chuj! Chuj, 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 chuj. Dobra. Nara.
Aha, wymieniać sobie kury, żeby nie uciekła.
Ta.
No dobra, Inoros.
Wraca do ciebie.
On idzie do mnie?
No.
No to lipa. Ej, on tak dosyć szybko biegnie. <laughs> Ty.
<laughs>
Fuck, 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 fuck.
Ej no, co ty robisz?
Gdzie on jest?
Na dworze.
O fuck. A jestem w dupie. Nie wiem też.
Trzeba mieć kurę?
Nie wiem, mam.
Albo taką statuetkę jeszcze, bo tam miałem jakąś statuetkę.
Aha.
To chyba trzeba statuetkę jakąś. Ja, przy moim trupie była.
Jaką? No mam.
No.
Chodź. Polaz do trutkarni.
Chodź.
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę.
Trzy partikle jakieś robią. Hell yeah.
Ej, jestem. Czy nie? Ej, idzie, idzie, idzie!
Kurę?
Tankuj, tankuj, tankuj. Dobra, nice. Uciekamy. Do chaty, do chaty, do chaty, do chaty. Nara, nara.
Już cię zjadł?
Dobra gra.
Imo, dobrze nam idzie. Miał być, miał być speedrun.
Tak.
Jest w chacie dalej, to?
No chyba tak był, nie wiem.
No, podań.
Ty, mam okazję teraz zobaczyć, co jest w tej stodole zajebanej.
No to w sumie idź połaź tam, zobacz, a ja będę, nie wiem, krak.
O, wraca do chaty. Jest w chacie.
No i biegnie do mnie.
Wyszedł.
Wiem, wiem.
No. O, lina!
O kurde. Ale on miał speeda teraz. To było bardzo nie fair.
Speedrun, trzydzieści minut speedrun. To nie jest jakieś skibidi, wiesz?
Nie wiem, ja mogę dwie...
O, nie jesteśmy Sigma. Mam szczypce. Idę otworzyć. I najpierw, najpierw e, weź zostaw te kury.
Tu masz kurę. Masz tu kurę.
Najpierw, ale czekaj, czekaj. Najpierw za, zaniesiemy tam te trutki, nie? To będziemy po prostu speedrun taki robili.
Mhm.
Pa, cyk, nie? Bo pod R możesz sobie to upuścić. A to na pewno nie zniknie. Nie wiem, ile tego tam potrzebujemy, ale tych trutek jest trochę dużo.
No bo ta woda ucieka, nie?
No tak. Ale później wystarczy, że po prostu... Znaczy on się sam rzuca na te kury, nie? I nawet jak będziesz miał taką zatrutą, ale ona sobie ożyje tak o, to on i tak ją zje.
Mhm.
No.
Weź to już noś, a ja zacznę nosić kury. I je moczyć w tym.
Dobra.
Chodź ty świnko. Chodź tu kurwa. Ła.
Skąd wiesz, że identyfikuje się jako kura? Hmm?
Powiedziałem do niej, chodź ty świnko.
No właśnie.
Dobra, ja ją tu post- postawiłem ją tu.
Rosołek.
Mi się wydaje, że w stodole jest właśnie coś, czego potrzebujemy, żeby ta taczka była useful.
Mi się wydaje, że musimy użyć najpierw kur. Bo to jest tylko... To, to jest coś, czego potrzebujemy, to na pewno. Cztery kury mamy, nie?
Mm, ja mówię, ja mówię.
To otworzymy go. Zobaczymy. A, bo sam se wyjdzie. Ja go tutaj będę tymi kurakami doił, nie?
Mhm. Ale nie ma więcej kur. Weź mu daj trzy pod rząd, bo ja tu więcej kur nie mogę znaleźć.
No, ja to robię.
To jest ta cała Karyna?
Tak.
Dobra, na razie go będę trzymał, może? Albo nie, dobra, bo on dostaje takiego speeda.
Dobra, dobra, możesz, ja już tam idę.
Dodaję trutki.
Tam jest, tam, tam była jeszcze, tam była jeszcze jedna, nie?
No nie tam kurę, nie? Więc uważaj. Mm, no ale ja ją włożyłem już.
A już?
No.
Jezu. On biegnie do mnie znowu. Odciągnę go od nas trochę.
Dobra.
Ogólnie jak się do, do niego zbliżysz na jakiś tam dystans, to on tego, to on zaczyna szybciej biec. Ja biegnę.
On już śmierdzi.
Biegnę chatą.
Mm, koleżko. Ale dupcia.
To tak powoli by trzeba było znosić trutki.
On mi tutaj twerkuje, nie?
Trutki nam się kończą, gościu.
Gościu. <laughs> Ja za nim idę cały czas, nie?
Ale on wygląda.
Toż to.
Stinky cheese. Dać mu kurę? Daj mu kurę. On nie chce kury.
Nie wiem, co się z nim dzieje. Ej, z patelni chcesz? W łeb? Ta. Pu, pu.
O, wlazłem w niego mod- w jego model.
No, ja, ja nie wiem, co się mu stało. Jakieś dziwne. Dobra, otwieram to. Zobaczę, co tam jest.
O, upadł! Jest za cika, by jej nieść. Co?
Looks like she's done. Bring her to the van.
O!
Taczka!
Jest za ciężka, żeby ją nieść. Taczka.
Taczka! <laughs> Ale ty jedziesz tą taczką!
Gościu, wiesz, jak to z pierwszej osoby wygląda?
<laughs> Jakiego bunny hopa robi?
Elo Benz, Elo Benz. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ło! Yo, mamy. Ciężki ładunek.
Good job. Let's get out of here.
No ja chciałem sobie chociaż zobaczyć tę stodołę.
We are very excited that you were able to catch her.
I co, da się? Da się!
This is the first time we have encountered this type of spirit.
Ale to było bez sensu.
She has been taken over by an entity with an insatiable desire for food.
No.
As long as we keep her well fed, she seems happy. Be ready for your next mission. We will contact you soon with the details.
Wow.
Wow, ale gówno.
Dziękujemy za oglądanie naszego cudownego speedrunu.
Nie lubimy was, dawajcie nam hajs, dzięki, dzięki.
<laughs> Ale zarymował. Halo?
Halo.
Co robisz?
Walę konia, a co?
Aha. A chcesz skończyć później?
No, a o co biega?
Nie chcesz może Pacify tamtego?
Um, a może chce?
To a może.
Może na pewno.
No to dobra, no chyba, że chcesz skończyć najpierw, to sobie <laughs> skończ.
<laughs>